Czas na kolejny odcinek Pieszo przez Małopolskę. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Witajcie drugiego dnia trzydziestego siódmego tygodnia Mistrzostw Harpaganów. Jeśli myśleliście, że mi się znudziło chodzenie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, to jesteście w błędzie. Przyszedł wrzesień, a jak przychodzi wrzesień, przychodzi jesień, przychodzi zima, to ja często bywam chory. I tak było tym razem. Byliśmy dziewięć dni temu na Koneckiej Setce, zrobiliśmy siedemdziesiąt pięć kilometrów. W niedzielę byliśmy na dwunastu kilometrach, a potem, proszę Państwa, pojechaliśmy na pogrzeb w poniedziałek. I ktoś mnie zaraził. Więc przeziębiony byłem cały tamten tydzień. Więc widzieliście tylko trasę z dnia siódmego trzydziestego szóstego tygodnia i mamy dzisiaj trasę A U. Tak, szanowni Państwo, trochę spodobało mi się chodzenie z czołóweczką, także, także dlatego dzisiaj ruszyliśmy sobie z czołóweczką na tego typu trekking. Co prawda idziemy po asfalcie, więc to nie jest żadna przeszkoda. Powinniśmy sobie poszukać jakichś dróg, gdzie są korzenie. Byłoby pewnie wtedy znacznie bardziej podobne do tego terenu z Koneckiej Setki. Au. Po dzisiejszych działkowych zbiorach aronii witam Was trzeciego dnia trzydziestego siódmego tygodnia Mistrzostw Harpaganów na kolejnym wieczorno-nocnym trekkingu. Trekkingu po osiedlu, trekkingu wrześniowym. Lecymy, nie śpimy. Na pewno nie śpimy, bo lecymy. Au! W blasku promieni zachodzącego słońca witam Was czwartego dnia trzydziestego siódmego tygodnia Mistrzostw Harpaganów na kolejnym trekkingu. No właśnie, jak widać, blask y, zachodzącego słońca oświetla mi twarz, a my lecymy, nie śpimy, au! Witajcie szóstego dnia trzydziestego siódmego tygodnia Mistrzostw Harpaganów. Proszę Państwa, e, mecz za parę godzin, ale trzeba się ruszyć z domu, bo jest bardzo ładna pogoda i ciepła, więc nie ma co siedzieć w domu, tylko trzeba wykorzystać ten ciepły dzionek na to, żeby jakieś kilometry wbić. Au! Mimo ulewnego deszczu i kałuż i wylanej rzeki po naszej y, stronie lewej, witam Was bardzo serdecznie siódmego dnia trzydziestego siódmego tygodnia Mistrzostw Harpaganów. No pogoda wiadomo nie rozpieszcza, aczkolwiek jak masz dobrą odzież i dobre gumiaki, to wszystko się da. Także lecymy, nie śpimy, au!
Witajcie pierwszego dnia trzydziestego ósmego tygodnia Mistrzostw Harpaganów. Proszę Państwa, dzisiaj nieco na południu znowu, także wykorzystujemy dwie godziny na jakąś niedługą traskę. Parę kilometrów trzeba wbić, parę może coś się ciekawego jeszcze uda nagrać. Także lecimy, nie śpimy, au. Szanowni Państwo, krótki szorcik, jaki się pojawił e, niedawno o Erazmie Jerzmanowskim, to nie jest e, wszystko, co można o tym człowieku powiedzieć. To pewnie byłoby potrzebne na jakiś dłuższy film i pewnie taki powstanie. My natomiast tylko po prostu chcieliśmy w jakiś sposób, chciałem Wam pokazać ten fakt, dlaczego nazywają go człowiekiem, który oświetlił Amerykę. Witajcie, proszę Państwa, drugiego dnia trzydziestego ósmego tygodnia Mistrzostw Harpaganów. Proszę Państwa, dzisiaj czas na nagrywki do czwartego odcinka opowiem Ci o, także opowiem Ci o dwóch historycznych skrzyżowaniach, o których pewnie nigdy byś nie dowiedział się, chyba że też lubisz takie ciekawostki i szukasz w starych mapach Krakowa. Więc opowiem Ci o, ale trzeba to, proszę Państwa, nagrać, także lecimy, nie śpimy, a łup! Witajcie trzeciego dnia trzydziestego ósmego tygodnia Mistrzostw Harpaganów. Kolejny trekking, tym razem na działkę i z powrotem, żeby zrobić pewne drobne prace w ogrodzie. Także lecimy, nie śpimy, au! Witajcie, moi drodzy, na czwartym pożegnaniu z Afryką, a także pożegnaniu sezonu Super Piechura dwa tysiące dwadzieścia pięć. Witam Was bardzo serdecznie. Podróżnik iti. Zaczęliśmy w Afryce, bo jakże to pięknie pożegnanie z Afryką, gdyby nie było Afryki.
Witajcie ósmego dnia trzydziestego ósmego tygodnia Mistrzostw Harpaganów. Wczorajszy dzień przyprawił nam wiele emocji. Dlaczego? Dlatego, że wczoraj odbywał się ultramaraton, czwarte pożegnanie z Afryką na pięćdziesiąt kilometrów. Ja już tytuł Superpiechura Świętokrzyskiego zdobyłem na Koneckiej Setce, więc wczoraj to było takie tylko dołożenie cegiełki, żeby ten wynik był jeszcze bardziej okazały. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym, żeby uzyskać tytuł Superpiechura Świętokrzyskiego, wystarczyło mieć trzysta dziewięćdziesiąt kilometrów, a maksymalnie można było zrobić siedemset dwadzieścia jeden kilometrów. Ja mam czterysta czterdzieści pięć, a więc nie jakoś bardzo mało, ale też nie jakoś wybitnie dużo. Najważniejsze, że drugi raz z rzędu będę Superpiechurem Świętokrzyskim. Au. Natomiast w dniu dzisiejszym mamy dwa mecze do rozegrania. Na Orliku przy Arce Pana, czyli też można to inaczej nazwać na Orliku przy ulicy Wielgusa. Ale jak jest taki ciepły dzień, to bez sensu gnieść się w klatce Fahrenheita w postaci auta. Lepiej jest przemaszerować z Pronika do Huty i z powrotem. Także my sobie wyszliśmy tak półtorej godziny wcześniej i lecimy na Arkę Pana A U.
No i proszę Państwa, wracamy już z meczów. Oba mecze wygrane na Arce Pana. Także mamy coś ponad dwadzieścia kilometrów. Jeszcze w tą stronę odprowadzaliśmy kolegę na osiedle tam powyżej Górki Narodowej. Więc dzisiaj będzie tak z dwadzieścia kilometrów pieszo zrobione. No, wczoraj pięćdziesiąt, dzisiaj dwadzieścia, na spokojnie. Wracamy i kończy się ten piękny trzydziesty ósmy tydzień. Także do jutra, do trzydziestego dziewiątego. Au.
Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.